Cześć wszystkim!
Hejo!
Słuchajcie, dzisiaj mamy dla was trzeci odcinek z gry Rush Disney Pixar Adventure. I Adaś, ty pierwszy wybierasz świat?
Dobra. Świat Nemo.
A tu nie ma Nemo. Tu jest... Yy, gdzie jest Dory?
A. To nie zgadłem.
E, Rafa Koralowa.
Dobra.
E, mamy, możemy zagrać jako Nemo albo zagrać jako Junior, y, ten żółw.
No to Nemo. Ja wybieram.
Dobra. Okej. Nie wiem, y, czy ja też dostanę wtedy? Co będzie Nemo w dwóch kolorach? Ty i ja? Czy...
Hmm, chyba nie.
Ciekawe.
Jaka dziewczyna.
O.
No dobra.
A, ta ja dostałem żółwia.
O. Ej, cześć.
Używaj R T, żeby pływać. Okej, tak jakbyś samochodem jechał. To jest gaz. Tutaj mamy góra, dół.
E, fajne.
Okej.
Jadę za tobą.
Jak to jedziesz? Płyniesz.
Płynę. Fajnie się pływa. W górę i w dół i w ogóle.
Czekaj.
Ło, o, dostałem przyspieszenie.
Gdzieś mi tutaj Dory uciekła.
Uwaga, szukam, kryć się!
Chodź tu.
Fajne.
Aha, czekaj, nie. Dory jest tu gdzieś blisko, bo widziałem przed sekundą, ale strzałka jest daleko, poka- pokazuje po prostu.
Coraz dalej po prostu jest.
Ups.
Tunel szybkości.
To wiry jakieś takie wciągające.
No. Tak jak w tym filmie zresztą.
Yy, w filmie, gdzie jest Dory, nie?
No.
Przecież ją tam wir yy, zaraz na początku wciągnął chyba.
Mhm.
Od rodziców. Czekaj. O, jakieś płaszczki, wow.
Przecież to rafa. To powinny być ryby.
No tak, ale to taka cała...
Zgraja, czy, czy nie?
No, pełno. Czekaj, mamy tutaj jakieś tunele.
Czy mi się zdaje, że szybciej płynę?
Czy... Szybciej niż co?
Niż, niż teraz?
Czy ty płyniesz szybciej niż te... No nie wiem, nie wiem. A zdobyłeś jakieś przyspieszenie czy coś?
Nie.
To nie, to...
Tylko wciskam drugi ten gaz.
Yy, ten L T, tak?
No.
Czekaj, sprawdzę. Nie, on u mnie nic nie robi chyba.
No.
Uuu.
O, widzę Dory. Gdzie ty jesteś?
Czy ja myślę, że też tu zaraz będziesz.
No. Dopiero zacząłem.
Co takiego?
Dopiero zacząłem tu być.
Aha.
Ładnie.
Ups.
Ło. Ojcz.
O, monetki.
Czy jak przepłynę przez środek? Nie, to tylko część.
Jak wejdziesz w ten prąd, tracisz złotko.
W, w to, co przyspiesza?
Nie, ym, w te, w meduzy.
A, no jasne, jasne. To są jakieś elektryczne...
No, meduzy. O.
Coś.
Hm. Fajne.
Ups. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czy to jest? Czy to się nie...
Był żeton z Dory, ale wydawało mi się, że jestem na tyle blisko, że zdobędę go, ale jednak nie.
Może bym był, to bym ci pomógł zdobyć.
Eee, ło, ale skoczyła.
Co to jest?
Okej.
O.
No teraz to już na pełnym gazie.
Niedobrze.
Leć po prostu prosto. To będzie największy gaz.
Eee, co to wieloryb był?
No. Coś, coś szybciej.
Aj, rozbiłem się.
O. A! Lajcie to robię. Hmm? Kasa.
Oj, okej, okej, okej.
Ale w ogóle jej nie widzę.
Boi się. <laughs> Tak samo jak ja ciebie ogólnie. Nie, jesteś tam małą kropeczką. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, nie mogę nadążyć.
O, jeszcze jeden ten, teraz górą przepłynę.
Ups. Dół. Szybko on pędzi.
Czyżby koniec?
Hm.
Chyba tak, ale poczekaj, zobaczmy.
Tak.
Aj, usunąłeś.
Ech, sorki.
No i co?
Koniec.
Rafa Koralowa, tysiąc dziewięćdziesiąt punktów. trzy tysiące dziewięćset.
Tyle tych.
Ok, łączny wynik epizodu. pięć tysięcy. Co nam to da? Srebro. Chyba, chyba cały czas mamy srebro.
Co? Ej, co to ma być?
Powiem ci, nie pamiętam czegoś takiego. Instytut Biologii Morskiej. Dotrzyj do gangu z akwarium na wystawie oceanicznej.
A, wiem.
Okej. I teraz jak my to możemy się wydostać stąd? Poczekaj, czy został nam jeszcze jakiś film, którego w ogóle nie... Do parku, do parku.
Nie.
Nic nowego nie mamy, czyli musimy jakąś drugą planszę z któregoś z tych światów, co już graliśmy wcześniej.
Mm-mm. Tak, ale teraz ty wybierasz.
Okej, to ja bym chciał te auta.
Dobra.
Jeszcze się pościgać trochę. Dostajesz srebrny medal, odblokowano nowy epizod. Tamten jaki, jaka rozgwiazda, jaka mina.
No.
Poczekaj.
Dobra.
Podejdę tylko do niego. Nie, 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 nie chcę. B. No zobacz jaka mina.
No wiem.
Okej. Nie.
Dobra.
Gdzie są te samochody? Po lewej stronie gdzieś tu były.
Tam. Na czerwonym.
Eee, o właśnie, zobaczymy ten azjatycki łuk taki.
To.
Bombowa drużyna.
Mmm. Jak muzyka.
Tu, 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 tu.
Miło mi. Jestem Ela.
O, nowa.
Słyszałam, że uwielbiasz grę auta.
To oni cały czas się zmieniają.
Masz ochotę na jeszcze jedną rundę?
Tak, tak, tak.
Genialnie. Ja będę Lilianą Lifting z brytyjskiego wywiadu, a celem naszej misji jest... Tokio! Tam, gdzie ktoś podłożył bombę, gdzieś
Takie.
Mhm.
na torze tokijskiego Grand Prix.
Japonia.
Mam wykrywacz bomb, a ty masz ze sobą nowe urządzenie do
Dawać.
Dawaj, Tokyo Drift.
rozbrajania bomb. Ale ono działa tylko na krótkim zasięgu. Ty i ja musimy śmignąć po torze, znaleźć...
Znaleźć bombę i zbliżyć się na tyle, żeby ją rozbroić, zanim wybuchnie.
No dobrze, dobrze.
Mamy sygnał. Musi.
Okej. Ale to sterowanie jest super.
No. W ogóle jak to wygląda?
Pamiętaj, Francesco myśli, że tylko trenuje do wyścigu.
Czy jak wciśniesz ten L T z, po drugiej stronie, gdzie jest gaz i delikatny zakręt zrobisz, to taki drift jest.
No. No.
Czy może górą?
Też pójdę. A?
I tu. O, ale bardzo mi się podoba sterowanie tu.
No. Super.
Czy przytrzymam sobie gaz? I dam trochę głośniej nam.
Ile kasy?
Nie. Dobra.
Nie dostarczysz tej bomby na czas.
Ale jak fajnie.
Dostarczę.
Ten samochód nie może dotrzeć do
Steruję tym, tym driftem.
Aj. Przyjemnie, nie?
No.
Ale tutaj nie masz tak dużo takich zakrętów, że trzeba to wykorzystać. Może tutaj?
A, a teraz jak ja jadę, to jest dużo takich okazji.
Szybko, Francesco wciąż próbuje cię prześcignąć.
Dobra, tutaj była też.
Nic nie wie o bombie.
O, cześć, zdobędę to?
Mhm.
Nie, nie wiem jak to działa. Są te żetony takie czarno... Czar, czarno-białe?
A, to nie jest do, do bycia. To trzeba mieć tego ludka, żeby to zrobić.
Aha. Ciekawe za co się dostaje ludków.
Sam nie wiem. Uuu.
I, jeśli faktycznie to takie... Bo w I nie ma mocnych też było, że możesz żeton tam elastyny na przykład zdobyć.
No. A ja widziałem nawet tego, jak się nazywa.
Który?
Tego siłacza.
No to też... No właśnie nie wiem jak on ma... Jak on był? No nie pamiętam.
Ła! Co się stało?
Można było podskoczyć.
A ja zapominam właśnie. Tam wcześniej już y, spadł jakiś kawałek billboardu i normalnie można było wskoczyć na niego i przejechać. Ja uderzyłem, zapomniałem, że można skakać w tej grze.
Ja też.
Dobra, weźmy tu.
Po mościku.
O, i tutaj tak samo było coś. Jeee.
Uuu, ładne.
Nie. Okej, w ostatniej chwili.
Ło.
Szybciej, zostało tylko kilka chwil, żeby uratować Francesco.
O nie, o nie.
Y, Francesco to jest ta wyścigówka?
No.
W sensie Formuła jeden taka.
No. Zgadłaś.
Patrz, tu można było na górę. Aj.
Się dzieje.
Nie wiem, czy trzęsienie ziemi jest, czy co?
Jestem na dole nadal. Dobra, wyjeżdżam. Pełny gaz. Ła, auć. Ech.
A Francesco cię żałuje.
Jak mówią.
Wow. O, ale fajna plansza.
Nawet.
Z- zobacz, co tu się obrywa. Że ten y, łańcuch się chyba zerwał.
Mm.
Pyk. I tu.
Dopiero wjeżdżam. A nie no!
Nie wiem, czy temu coś da? Nie.
Miałem podskoczyć.
Y, przydatny jest ten skok.
No.
Bang. Nie!
Hm.
To jeden z najtrudniejszych momentów.
Uważaj, później są dziury w tym. W jezdni. Ale da się przeskoczyć co niektóre.
Widzę ją. Zaczynam rozbrajać bombę.
Poczekaj, widzę ją, zaczynam rozbrajać bombę. A, Francesco miał doczepioną bombę do tego.
Co? Czego chcecie od Francesca?
Nie było innego wyboru. Ktoś podłożył ci ładunek wybuchowy, ale już po wszystkim.
No.
<laughs> Niedorzeczne! Nie tak łatwo nabrać Francesco. Próbujecie namieszać mi we głowie, przyjaciele Zygzaka McQueen, ale nie ma szans!
Nie byłoby trudno, im w środku mniej, tym łatwiej mieszać.
Jaki gościu?
Nasi technicy natychmiast zajmą się analizą tego urządzenia.
Dobra, pomiń.
Poszło ci doskonale.
Tak, tak.
Nikt się nie spodziewał, że może dojść do czegoś takiego.
A ten jak ten.
Bombowa drużyna, no. <laughs>
Hej. Punkty.
No i świetnie.
Srebrny.
Kolejne dwie plansze za nami.
Co to jest?
Nowy epizod.
Pościg za konwojem. Yy, poczekaj, podążaj skrycie za konwojem, żeby dowiedzieć się, kto stoi za tym nikczemnym czymś. No dobra. Możemy stąd... Czekaj, tak, na podwórko?
Wyjść.
Nie, do parku?
Centrala ucieszy się z twojego suk... Dobra robota.
Dobra robota.
I okej, po dwóch planszach myślę, że dobrze jest zakończyć odcinek.
Daj znać, jeśli będziesz mieć ochotę na więcej przygód jako spieg samochodowy.
Także słuchajcie, dziękujemy wam za oglądanie.
Do zobaczenia.
W najbliższych dniach pojawią się nas-
To moja ulubiona część miasta.
Następne.
następne plansze. Także do zobaczenia!
Panuje tu taki świąteczny nastrój.
Hejo!
Masz ochotę na nowe wyzwanie? Słyszałam, że ktoś ma dla ciebie.